Kurwa.
Myślałem, że też w szkole, kurwa, sięgam.
Ja się kręcę, żeśmy wyszli.
Duże to będzie, czy jakieś takie...
Nie, ja się.
Nie żartuję sobie, tylko po prostu może...
Też nie, pół centymetra.
Słuchajcie, w którym miejscu to ja znajdę za chwilę.
Czy jak on stał? On tak jak wiesz, główka mostu była.
No tutaj stał nad tym. No to tu, w tym miejscu. Tu stała główka mostu.
To tutaj bardziej gdzieś.
Ja sobie obów nie robię.
To znajdzie.
Ale wygląda na to, jakby ktoś 5 zł zgubił.
To co? Mów, mów szybko, bo widzę.
Nie mieszajcie za bardzo trawą.
Nie takie małe.
Szukanie igły, kurwa. Ale środa i Ostrów se poradzą, myślę.
Bo inaczej, bo wiesz co? Jeżeli to szło i odbiło się od mostu, to mogło to być tylko gdzieś indziej, tak?
Nie, nie, tak jak krzyżak masz, nie?
Ale czarne, tak?
Tak masz.
Tak.
Brakująca część do właśnie tego czegoś.
Nie, bo ja widziałem, jak leciało.
Tego na ziemię?
Tak. Kurwa, to
Jest!
No co ty?
I to nikomu nie chcesz postawić. Nie, nie. To.
Kurwa, znalazłem.
Ja pierdolę.
Mówiłem, że jak przyjdę, to...
Jak ty to zrobiłaś?
Nie wiem, kurwa, bo się pożegnałem z tym
Mówię, że dobrze, że w tym kierunku. Ja pierdolę.
I powiedz teraz parę słów do mikrofonu, bo nikt nie uwierzy, że te 5 zł znalazłaś, no.
Jest taka historia, jak dwóch kolesi ze sztucznymi szczękami pojechało na wakacje, nie?
A jaka była nagroda?
I jeden tą szczękę zgubił w morzu. I wszyscy latają i szukają, tak jak tu, nie? Rodziny, wiesz, nam leją z niego, ale szukają tej szczęki, nie? I te żony mówią temu jego kumplowi, stary, pokaż mu swoją, nie? To jest tamten, Jasiu! Złapałem, nie? Znalazłem. Koleś podchodzi, patrzy, a nie, to nie moja.